Cześć, jestem Aga. Odwiedzę dziś dział SMD, z którymi współpracuje bardzo wiele działów w naszej firmie. Do dziś nie miałam okazji ich poznać, ale myślę, że to jest ten dzień. Na tym dziale powstają płytki PCA, które stanowią serce urządzeń do diagnostyki słuchu. Ale z czym to się je?
SMD to inaczej powierzchniowy montaż komponentów na płytach, bez których nie zadziałają aparaty słuchowe, urządzenia do badania słuchu oraz piloty współpracujące z aparatami. Mamy u siebie w dziale też montaż manualny, do których używamy lutownic i specjalnie zaprojektowanych maszyn. Jako ciekawostka, najbardziej złożona płyta, którą produkujemy, ma wielkość kartki A4 i ma zamontowanych 3000 komponentów.
Zaawansowany park maszynowy umożliwia produkcję, nie uwierzycie, nawet miliona płytek rocznie. Co do pracy manualnej zapewniają mnie, że obsługi lutownicy po prostu każdy może się nauczyć.
SMD to nie tylko produkcja i montaż. To także wiele innych specjalizacji wspierających produkcję. Jest to rozwój oprogramowania, rozwój testowania, inżyniera produkcji, inżyniera produktu, całe utrzymanie ruchu. Wszystko, co pozwala produkcji się rozwijać, pracować coraz lepiej, szybciej, a także mądrzej.
Ale przecież nie samą pracą człowiek żyje. Na SMD paliwem napędowym są słodkości. Co zaraz sprawdzę. Cukierki przyszły!
SMD to supermocna drużyna, jest rodzinnie i niesztampowo. Dziewczyny w walentynki wychodzą do kina, wystawiamy największą ilość zespołów w biznesowych biegach sztafetowych. Organizujemy spływy kajakowe, pontonowe. W ostatnią Wigilię zdarzyło nam się rzucać siekierkami i celem nie był szef. Jest rodzinnie, jest super. Do SMD trafia dużo osób bez żadnego doświadczenia. Zaczynają oni swoją pracę na produkcji, gdzie zdobywają kompetencje. Takim przykładem jestem ja, gdzie zaczynam jako pracownik produkcji, później brygadzista, group leader, no i na dzień dzisiejszy menadżer.
W SMD każdy dzień jest inny i ekscytujący. Mamy pełną autonomię, jeżeli chodzi o zakres naszej pracy. Nasze cele możemy realizować w różny sposób, tak aby wykorzystać swój potencjał. Dla mnie w Demant to jest najważniejsze, żeby móc realizować swoje cele w sposób, w jaki chcę i w którym się spełniam.
Nasza praca zmienia życie innych na lepsze. Wyobraź sobie, że dostajesz film, w którym dziecko pierwszy raz słyszy głos swoich rodziców. Niesamowite uczucie, wielkie emocje, które temu towarzyszą. Myślisz sobie, mam w tym swój udział. Trudno sobie wyobrazić lepszą motywację do pracy.
Po tym, co dziś zobaczyłam, wiem, że SMD żadnej pracy się nie boi. Mało tego, wita je z otwartymi ramionami. Długo, długie macie te filmy na tych kamerach.
Są to takie specjalizacje. A, dobra. <laughs>
Popłynęłam już za daleko. <laughs> Dobra.
Co do... Jak to było?